A kuku, dzisiaj nie będzie żadnych opowieści, ale ponieważ wczoraj był 15, to zgodnie z tym, co napisałam, będzie dzisiaj losowanie. Konkurs oczywiście był dla chętnych i dla uważnych, a poprosiłam tutaj akurat Artura Flaminga o jakiś sensowny program, żebym mogła to ogarnąć. No i tutaj mam właśnie taki programik. Wklejam link z filmu. Trzeba wpisać słowo klucz. Tym słowem kluczem była widoczna właśnie piękna konwalia. Co ciekawe, program pokazał, że takich komentarzy jest 7, a realnie i fizycznie pod filmem komentarzy ze słowem konwalia było 11. Więc sobie losowałam. Pierwszą osobą był wylosowany Sławek z kanału Goldziki, później Artur Kaniowski, później Jawor tam i z powrotem, Pawełek, później Elżbieta Nikodem, która też wzięła udział w konkursie. No i jeszcze był Marcin Sajkman, Michał Majkut i na końcu Ola Gold. Ale kochani, to nie koniec i zaraz Wam powiem dlaczego, bo tak jak mówiłam, ten program pokazał, że komentarzy ze słowem konwalia było 7, a było ich 11. Bo jeśli chodzi o samo słowo konwalia, to tutaj nie chodziło o małą, dużą literę, ale o to, że na przykład przecinek był zbyt blisko, albo akurat emotka serduszka, więc takie niuanse. Ponieważ oprócz siódemki, którą wskazał program, była Celinka, która napisała słowo klucz, była również Ewa_S, która także napisała konwalię, był i Andrzej numer 1, nasz bursztyniarz. No i <laughs> udział w zabawie wzięli jeszcze Basia i Greg. I tak sobie pomyślałam, że tak naprawdę każdy z Was wygrało i dlatego po prostu napiszcie do mnie. Maila podam w opisie tutaj do tego filmu. Część z Was zresztą zna maila do mnie, część może napisać na Messengerze. Także napiszcie do mnie, gdzie mam wysłać to, co mam wysłać. A wszystkim serdecznie dziękuję po prostu, bo bez Was nie byłoby tego wszystkiego. Chcę również serdecznie podziękować Darkowi, który ma swój kanał na YouTubie pod nazwą Saracen i na pewno wszyscy kojarzycie, a na pewno wszyscy, którzy kochają złomowe klimaty.
A oprócz tego Darek też interesuje się również białą bronią. Natomiast oglądał mój film, śledzi też nasze perypetie z Waldkiem i tutaj dla Waldka właśnie przesłał takie krzyże zasługi, medale za PRL-u. Srebrny krzyż zasługi, tam pod spodem jest złoty krzyż. I Waldek będzie miał w swojej kolekcji. No i tutaj też jest taka odznaka górnicza. Wiem, że Darek pracował też przez wiele, wiele lat w kopalni, więc być może to akurat jego odznaka, kto wie. Tutaj w pudełeczku były takie różne bryłki kamieni, minerałów. I to z kolei jest z obecnego zakładu pracy od Darka, ponieważ Darek pracuje w zakładzie kamieniarskim i zajmuje się między innymi obróbką i szlifowaniem bardzo wielkich kamiennych płyt. I to właśnie, co tutaj dostałam, to jest taka fajna płyta dla mnie. Coś takiego osobistego, coś takiego niezłomnego, twardego, takiego jak ja po prostu. Pomimo całej wrażliwości, jednak jestem twarda baba. Było, nie było. Także Darku serdecznie dziękuję. Do Darka oczywiście zapraszam i cieszę się, że jesteście.